Cześć wszystkim. Dzisiaj będę zbierał szparagi. To jest to mój pierwszy zbiór. Pierwszy i ostatni, tak myślę, bo to już jest czerwiec, pierwsze dni. A szparagi zbiera się przeważnie od kwietnia do czerwca. To jest akurat sadzonka jednoroczna, w zeszłym roku wysiana. Tu mam trochę większe i jakieś tam się pojawiają. Zbiór byłby większy, gdyby nie ślimaki, które mi na początku spustoszyły tą mini plantację. Później susza totalna, dwutygodniowa, nawet podlewanie nie pomogło. Nie wiem, czy to efekt choroby, czy czego, ale po prostu zasychały mi tutaj pędy. No jak się podlewało, to po prostu totalna susza. Usychały po prostu i duże pędy, i małe. Nie wiem, czy to choroba. Nie znam się tak bardzo na szparagach. Są i mniejsze, i większe. A jakieś powykręcone niektóre <laughs> są, ale zdrowe. Strasznie to było zarośnięte, nie miałem czasu. I przez to y, ślimaki miały tutaj ucztę. Aha, chciałbym jeszcze powiedzieć, że będę przesadzał te szparagi ze względu na to, że to jest, widzicie, z tego poletka, gdzie zboże przychodzą tutaj, żarują. No jest, no jest ciężko, po prostu połowę mi plonów zjadły w tym roku. I więc w tym roku postanowiłem dokładnie teraz, dzisiaj przesadzę do dużych kastr. Dwu, mam dwie, dwie kastry prawie stulitrowe, każda z nich, więc teraz będę przesadzał. Taczki są, szpadelek jest. Najpierw zbiorę, nóż gotowy, ciachnę wszystkie, a później przesadzę do dużych kastr te szparagi. Część już zebrałem, ściąłem. O, widzicie, jak jest białe, jak jest na przykład bardziej w ziemi, to one są bardziej białe, a te, co wychodzą ponad ziemię, to są później zielone szparagi. A tu jest efekt ślimaka. Te brązowe diabły. <laughs> Zobaczcie, poobgryzały te młode pędy. O, tyle. Niedużo, ale na zupę i na jajecznicę powinno wystarczyć. Spokojnie. To będzie z dwa, Może z piętnaście, pod dwadzieścia takich szparaczków. Byłoby więcej, tak jak mówię, gdyby nie ślimaki, no i pogoda trochę. Ale w przyszłym roku będą w kastrze już, będą miały fantastyczne warunki, będą pod kontrolą, będę miał dla nich więcej czasu, no i mogę je podlać w każdej chwili. A tutaj sadzonki z zeszłego roku z nasion wysiane, są już spore. Niektóre mają gdzieś z osiemdziesiąt centymetrów. Też pójdą do kastry. To jest dzisiejszy zbiór szparagów. Jak wspomniałem wcześniej, pierwszy i ostatni. Jakieś piętnaście sztuk, plus minus. Najlepsze szparagi są te od góry zielone. Podobno tu się gdzieś szczela. Same się odłamują. O, tu. Wystarczy nacisnąć lekko. I te one są najsmaczniejsze do jedzenia. Pójdą do jajecznicy. Natomiast te suchsze nie są niedobre, bo można je wykorzystać do zupy szparagowej. Więc te suche, już twardsze, do zupki pójdą, a te do jajecznicy. Będzie jajecznica ze szparagami. Szparagi już wykopane. Czekają teraz na wkopanie do donic. To jest ich miejsce przeznaczenia. Szparagi posadzone. W przyszłym roku będą jakieś zbiory na pewno. Uprawa szparagów jest stosunkowo prosta. Karpy wsadzamy do tego i później czekamy na zbiór kwiecień, czerwiec. Teraz czas na śniadanko. Szparagi gotowe. Wrzucamy teraz do wrzątku. Obwiązujemy sznurkiem jakimś. Niech się gotują parę minut, do pięciu minut, sześciu. Szparagi się gotują. Tutaj robię chipsy z boczku do jajecznicy. A z tych resztek twardych można zrobić zupę szparagową. Z tych takich twardszych rzeczy. Te twardsze części po prostu obieramy ze skórki, wrzucamy do wrzątku, gotujemy. Później blendujemy i robimy krem na przykład ze szparagów, zupkę. Szparagi się fajnie gotują. Łebki są powyżej poziomu wody, muszą tak być.
Szparagi gotowe, chipsy gotowe. Czas na jajecznicę. Jajecznica się robi, szparagi się za chwilę zapieką w jajku. No to co, smacznego. Swoje, swoiste szparagi bez chemii. Czas na konsumpcję. Trzymajcie się, cześć.